Powiedz mi, że jutro zaświeci słońce, że obudzę się w anielskim nastroju, że zamknę dzień wczorajszy i nie będę myślał o jutrzejszym. Powiedz mi, że ludzie będą dla siebie życzliwi, że chłopiec ustąpi miejsca starszemu panu w autobusie, że mężczyzna przeprowadzi staruszkę przez jezdnię i że obcy ludzie przepuszczą osobę niepełnosprawną na początek kolejki. Powiedz mi, że emeryta stać będzie na jedzenie, lekarstwa, a także na prezent dla wnucząt, że bezdomny będzie miał dach nad głową, że alkoholik i narkoman uwolnią się od uzależnienia oraz że inni chorzy otrzymają właściwe wsparcie. Powiedz mi, że człowiek nakarmi głodnego człowieka, że bogate państwo pomoże państwu biednemu, że nikt nie będzie cierpiał przez nikogo i że każdy będzie dobrze zarabiał. Powiedz mi, że nie będzie wojen, że nie będzie kataklizmów i niszczenia planety przez ludzi, że będzie szczęście, miłość i szacunek do innych osób. Powiedz mi, że ludzie się przebudzą, że świat będzie sprawiedliwy i przyjazny dla każdego. Powiedz mi, że to wszystko jest możliwe. I na koniec powiedz mi, że nie jestem naiwnym marzycielem.